Lubiłam sobie wyjść też na jakieś dobre ciacho, gdzieś usiąść w kawiarni sama. To w ogóle było dla mnie mega takie doświadczenie, że ja coś robię sama. To było dla mnie takie nowe, że ja nie wychodzę z kimś, tak? Tylko że ja wychodzę sama, siadam, zamawiam coś, jem, piję jakąś dobrą kawkę, herbatkę, czy jakieś dobre ciacho. Tak, a może być to właśnie wyjście na jakieś takie kulturalne spotkania. To zależy kto <clears throat> co lubi. Tak, właśnie tu jeżeli chodzi o nowy początek, to tutaj też bardzo było sugerowane, o właśnie, żeby spotkać się z tą z nami, z tą częścią nas z przeszłości i pomyśleć, co ona lubi, tak? Tu też przechodzimy przez dzieciństwo, to ja raz usiadłam i włączyłam sobie w ogóle jakąś bajkę, którą oglądałam jako dziecko i to nas łączy z nami sprzed lat, tak? Ze mną, jako z dzieckiem, nawet takie różne emocje to wywołuje. Tak, ja spojrzałam teraz na tą samą bajkę jako dorosła i przypomniały mi się te emocje jako dziecko, tak, że dla mnie to bardzo było wzruszające na przykład na tamten moment i <clears throat> często się te emocje uruchamiają w ciele. Patrząc no właśnie na coś, co oglądaliśmy jako dziecko, albo jedząc na przykład różne rzeczy, tak? Jako dziecko, tak kogel-mogel, ja sobie zrobiłam, to akurat było w drodze artysty, żeby po prostu zrobić sobie coś do jedzenia, jako jedliśmy jako dziecko. Ja jadłam kogel-mogel, rany, jako to radość mi <laughs> sprawiło. Tak, to było niesamowite. I ta książka nas właśnie zabiera w takie momenty z przeszłości. Tak, różne są też emocje z tym związane. Tak, no i ja z całego serca Wam polecam. Tu mam taką ściągę, żeby mieć jakiś plan, o czym chciałam powiedzieć. I tak po prostu mówiłam, co mi przyszło do głowy. Chciałam jeszcze wspomnieć tutaj o autorce Julia Cameron. Jest to autorka światowego bestselleru właśnie Droga Artysty. I ona pisze takie właśnie poradniki dotyczące kreatywności, spotkania ze swoim artystą, właśnie o takiej twórczości. Ona jest w ogóle bardzo znana i ona tych książek ma sporo. Ta Droga Artysty na przykład została przetłumaczona na 36 języków. Jest też scenarzystką filmową, telewizyjną, poetką, dramatopisarką. Tak, i właśnie sławę jej przyniosła seria poradników na temat kreatywności. Właśnie dwa z nich mam. <clears throat> I teraz jeszcze chciałam powiedzieć Że ważne jest, żeby z tą książką pracować, tak? To nie jest taka książka, że siadam, czytam, odkładam na półkę, zapominam. Tutaj są ćwiczenia. Na każdy rozdział kończy się jakimiś zadaniami, ćwiczeniami, które robimy, piszemy, działamy też, wprowadzamy w czyn, tak? Są tygodniowe podsumowania tygodnia, więc warto czytając tą książkę, jak już usiądziemy do tej książki i się zdecydujemy na to spotkanie ze swoją kreatywnością, tak, w drodze artysty, albo na spotkanie też z kreatywnością, ale z jakimiś częściami nas z przeszłości, to warto zrobić, usiąść i zrobić te zadania, tak, że nie tylko przeczytać, ale tak aktywnie przejść przez tą książkę. Tak. Ja w ogóle uwielbiam też Ewelinę Stępnicką, jej projekty, chętnie biorę w nich udział. Teraz mam pomysł już na nowy projekt, o którym Wam też na pewno opowiem. Jest to projekt związany z wdzięcznością. Dostałam w prezencie, ta książka do mnie przyszła. Anna Niemczynow, 100 dni wdzięczności. Zaczęłam wczoraj, więc trzymajcie kciuki. Jak skończę, na pewno też się z Wami podzielę. Chodzi o to, żeby przez 100 dni praktykować wdzięczność. W różny sposób. Tak, więc to jest mój nowy projekt, <laughs> mój nowy pomysł, że będę przez 100 dni praktykowała wdzięczność. Dobrze, idealnie się zmieściłam, bo tak założyłam, że około pół godziny będę Wam opowiadała o tej książce. Więc dziękuję Wam bardzo za uwagę i serdecznie polecam książkę Julii Cameron Nigdy nie jest za późno na nowy początek. Dziękuję bardzo i do usłyszenia i zobaczenia. Pa!